Poczekaj chwilę, o tym kobiety nie chcą, żebyśmy wiedzieli. Szczegóły dotyczące fizycznego wyglądu. Wiele kobiet nie jest zbyt pewnych swojego ciała i preferuje, aby mężczyźni nie zadawali pytań na temat ich wagi, rozmiaru biustu czy innych aspektów ich wyglądu. Zachować delikatność i unikać komentarzy o takich sprawach może pomóc w budowaniu zaufania. Historia poprzednich związków. Kobiety mogą czuć się niewygodnie, gdy mężczyźni pytają o ich wcześniejsze związki. Niektóre z nich preferują, aby tych szczegółów nie ujawniać na początku znajomości. Warto szanować prywatność i nie wciskać się w intymne szczegóły z przeszłości. Nie masz sajki wejść na YouTube małpka oKrystek i zostawić subę. Emocjonalne słabości. Kobiety nie zawsze czują się komfortowo, mówiąc o swoich słabościach emocjonalnych lub bagażu z przeszłości. Dlatego dobrze jest zachować wrażliwość i umiejętność słuchania, ale nie wymuszać na partnerce dzielenia się czymś, czego nie jest gotowa ujawnić.